Witajcie. Dziś kolejny odcinek z moich serii moich niedzielnych kazań, że tak powiem. <laughs> Mamy piękną niedzielę. Wszystkich zapraszam na spacer. Można odkurzyć wykrywkę i się z nią przespacerować, że tak powiem. Co dzisiaj? Dzisiaj, dzisiaj temat dotyczący częstotliwości wykrywaczy. To taki temat bardzo ważny, myślę. Jak słyszycie, wieje wiatr u mnie, co jest rzeczą, że tak powiem, normalną, <laughs> więc trzeba będzie się troszeczkę schować. No ale szkoda tych pięknych widoków. Dobra, częstotliwość wykrywaczy. No to jak tam pierwsze tam się interesujemy jakimś wykrywaczem, gdzieś tam widzimy jakąś reklamę, czy, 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 czy jakieś w internecie jakieś tam informacje o wykrywaczu, to pierwsza rzecz, która jest przy nazwie wykrywacza, to jest, to jest najczęściej częstotliwość. I ona jakby warunkuje przeznaczenie tego wykrywacza. No to nie wiem, to takie coś jak pojemność silnika w samochodzie. O, coś można powiedzieć, coś takiego, taki, taki, taki parametr, nie? E, więc e, można powiedzieć jedna z ważniejszych cech wykrywacza. Jak to wygląda? No w, w, w teorii wiecie, no to nie będę wam tam za dużo zanudzał. Niższe częstotliwości w teorii służą do poszukiwania głębiej zalegających większych przedmiotów w gruntach niezmineralizowanych. Natomiast wysokie częstotliwości są częstotliwościami, które, które służą do, do, do poszukiwań drobnych przedmiotów, znacznie drobniejszych, płycej, w gruntach zmineralizowanych. Tyle mówi teoria i coś tam z tej teorii oczywiście jest prawdą. Praktyka, no wiadomo, praktyka rządzi się swoimi, <laughs> no, swoimi zasadami, nie? No ja będę starał się Wam coś opowiedzieć na temat tego wszystkiego, posługując się swoją praktyką. No to jak to wygląda? No to tak to wygląda, że gdy zaczynałem swoją przygodę i swoją karierę, można powiedzieć, <laughs> cudowną z wykrywaczami, no to były to wykrywacze, które działały na niskich częstotliwościach. To były czasy, gdy głównie zajmowali się ludzie, tak jak ja się zajmowałem, militarką, nie? Czyli bieganiem po okopach, głównie ja osobiście rokiem czterdziestym piątym, no i wyciągania tych wszystkich garków, hełmów i ogryzków karabinów i tak dalej, nie? No, no to ale wtedy tylko takie wykrywacze były. Wykrywacze, które służyły do monet, to były wykrywacze, no powiedzmy tam miałem Whitesa Eagle'a, to już były wykrywacze chyba, które działały na siedem kilohercach, nie? No i to już było przeznaczone wykrywacz wtedy na drobnicę. Pomyślcie sobie, co jest teraz, nie? No, w dwutysięcznym roku miałem, czy w dziewięćdziesiątym dziewiątym miałem X L T, też Whitesa, to on był na pewno na siedem kilohercach, z tego co pamiętam, nie? No, no i później to ruszyło, to, ta fala ruszyła w okolicach roku tysięcznego, powstał wykrywacz X P Goldmax, później Goldmax Power, powstał Tejon, troszeczkę chyba później, na siedemnastu kilohercach, Goldmax był na osiemnastu kilohercach, no to była rzeczywiście wtedy rewolucja. Ludzie bali się wykopywać folii aluminiowej, a co będzie wtedy, a za dużo tych drobiazgów, no świat się zmienił <laughs> niesamowicie. No, no a teraz, co się tam teraz dzieje? No to sami wiecie, co się dzieje. piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści kiloherców, siedemdziesiąt kiloherców. Takie wykrywacze teraz mamy, nie? Więc poszło to bardzo do przodu, bo myślę, że teraz ludzie więcej szukają właśnie tych drobiazgów. A może i, może i tak nie jest. No, więc jak to wygląda z częstotliwościami? Powiem Wam trochę ze swojego, ze swoich doświadczeń, z wykrywaczy, które miałem, nie? E, miałem e, na przykład, o, powiedzmy, porównanie pierwsze. Mm, Goldmax Power i G-Max dwa, czyli dwa wykrywacze X P praktycznie identyczne, różniące się tylko częstotliwościami. Goldmax Power osiemnaście kiloherców, G-Max cztery kiloherce, cztery sześć chyba tam było, jeśli dobrze pamiętam oczywiście. To było dawno. Byłem wieloletnim i myślę trochę zaawansowanym użytkownikiem Goldmaxa i Goldmaxa Powera, natomiast G, G-Maxa krótko. Mogę powiedzieć, że w testach różnice były znikome, jeśli chodzi o wykrywalność monet. Może w powietrznych tam była różnica na dużych monetach, nie wiem, drobna jakoś dwa centymetry, czy tam to ileś tam, nie. No więc to nie było jakiejś tam znaczącej różnicy. Więc co dalej? No mamy, no powiedzmy, Golden Maska W D, czyli D, ten wzrostek D to jest dual tone, prawda? G M cztery z D to jest dwa tony, czyli dwa, co ja, co ja mówię? Dwie częstotliwości, więc tam jest osiem i osiemnaście kiloherców. Różnice? Hmm, jakaś minimalna różnica była, która była tylko i wyłącznie widoczna w testach. Nie zauważyłem różnic jakichś tam ogromnych. Natomiast co dalej? Wykrywacz, coś tam przejdę się, żeby wam troszeczkę tutaj pokazać jakiś kawałek świata, <laughs> chociaż ten wiatr tutaj wieje. Co dalej? No to wezmę, co weźmiemy na tapetę? Cibola. Kupiłem Cibolę, osobiście sobie ściągnąłem jakieś tam schematy z Francji. Jako pierwszy chyba w Polsce byłem użytkownikiem Ciboli, która działa i na czternaście i osiemnaście kiloherców. Ten elektronik chyba dalej na tych schematach bazuje, bo on to chyba teraz sprzedaje tam już dawno, czyli teraz już, teraz już nie ma Cibol na rynku, nie? To on to tam chyba ludziom ładował do wykrywaczy, ale różnicy w, ani w testach, ani w terenie nie było żadnej między czternaście a osiemnaście kiloherców. Eee, dobra, co dalej? O, Golden Mask pięć plus i pięć plus S E. Świetne wykrywacze, jedno z najlepszych, jakie miałem. Eee, tam był przełącznik częstotliwości Na, ja miałem osiem i osiemnaście kiloherców i tam ta różnica była większa. Tam różnica była większa i najważniejsze, że różnica była, była w strojeniu do gruntu. Więc to już w instrukcji chyba nawet pisało, więc tam ten wykrywacz się inaczej stroił. Tam było strojenie, można powiedzieć, numeryczne i to wychodziło inaczej. I tu już się lampka zapalała, że jednak wykrywacz inaczej widzi na tych dwóch częstotliwościach grunt, co jest rzeczą niesamowicie ważne. ważne. Pokażę Wam teraz coś, jeśli chodzi o mojego O R X-a. Pokażę Wam, całkiem jest duże prawdopodobieństwo, że wykrywacz, że, że ludzie, którzy mają Deusa albo O R X-a, o tym nie wiedzą. Pokażę Wam, jak ten wykrywacz się stroi do gruntu. Zdjąłem ten nieszczęsny kondon firmy X P, który się do niczego nie nadaje. Sorry, że to mówię, ale to nie powinno być sprzedawane w ogóle. Dobra, głośniczek mamy. Mamy Deusa Fast w standardowych ustawieniach na czternaście kiloherców. Stroimy do gruntów. Stroimy do gruntu. Wynik osiemdziesiąt trzy. Dobra. Jedziemy dalej. No to mamy trzydzieści jeden, osiemdziesiąt. No i mamy ostatnią częstotliwość, czyli częstotliwość pięćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt osiem. Jak widzicie, wykrywacz w tym samym miejscu stroi się inaczej. Jakie wnioski? Wykrywacz inaczej widzi grunt na różnych częstotliwościach. Dodatkowo świadczy to dobrze o tym wykrywaczu. Kolejna sprawa, że dzięki temu, co Wam pokazałem, już wiecie, że przy zmianie częstotliwości należy wykrywacz ponownie dostroić. Myślę, że już wiecie, że strojenie do gruntu w Deusie i w O R X-ie jest niezbędne. Trzeba umieć się nim posługiwać. Jest to umiejętność profesjonalna, różniąca ludzi z umiejętnościami podstawowymi od zaawansowanymi. To trzeba umieć. Trzeba się nauczyć stroić Deusa i O R X-a do gruntu i należycie korzystać z tego strojenia, bo w niektórych miejscach powinien być strojony, w niektórych niestrojony, w niektórych można zaniżać, w niektórych zawyżać. Jest to ważna rzecz i tu trzeba ją opanować. Ale to temat dzisiejszy dotyczy e, częstotliwości. E, Co dalej? Teraz powiem Wam, co ja sobie tak wymyśliłem, jakie jest moje odczucie. W wykrywaczach, które posiadałem, częstotliwość jest ważną cechą, ale częstotliwość jest cechą, która zawsze współgra z innymi cechami wykrywacza. To dzięki temu, że inne cechy wykrywacza, inne parametry wewnętrzne, których na przykład nie znamy, działają i współgrają z tym ustawieniem, generuje nam, do czego ten wykrywacz będzie, będzie przeznaczony i jak on działa. Nie sama częstotliwość, tak jak na przykład w Ciboli, gdzie zostało zro-, zrobiony tylko przełącznik i można było rzeczywiście ten działał na osiemnaście kiloherców, ale cała baza, wszystkie, wszystkie ustawienia pozostały. Dlatego ten wykrywacz, e, e, nic się w tym wykrywaczu, że tak powiem, nie zmieniło. Takie jest moje odczucie. E, w, zupełnie inaczej było na przykład w G M pięć plus, e, bo wtedy to tam rzeczywiście już działało. A w O R X-ie macie jeszcze dodatkowo na przykład programy. Macie program Fasta i macie Deepa, nie? Czyli zestaw ustawień, którego nie znamy, do którego dopasowujecie sobie częstotliwość i wykorzystujecie w jakiś sposób. Tak to wygląda, jeśli chodzi na przykład o O R X-a. Często nam producenci wykrywaczy cisną takie kity i ładują nam różne wykrywacze typu na przykład wypuszczają jeden wykrywacz, a później wypuszczają jego wersję pod nazwą Relic albo Gold, czyli z przeznaczeniem do reliktów albo do Golda. No ten relikt ma niby to niższą częstotliwość ustawili, a, a, no, a ten Gold to wysoką, prawda? No ale czasami to tak i zwykle to tak wygląda, że to jest wykrywacz, który tylko została przestrojona właśnie ta częstotliwość, a nie wewnętrzne ustawienia. No ale to tak, to tak, taki, takie zwykłe chwyty marketingowe, że tak powiem, nie? No co dalej wam, po, wam powiedzieć tutaj o tych wykrywaczach i o tych częstotliwościach? Eee, mam karteczkę, którą się przygotowałem, to sobie ściągę zrobię. Eee, dobra, no to teraz trochę tak o wykrywaczach powiem, nie? Eee, no, no bo tak, no na przykład porównajmy tę dwójkę, Teknekis T dwa, działający na czternastu kilohercach. Wykopywałem im strasznie dużo drobnicy. <laughs> Strasznie dużo. I powiedzmy, ten wykrywacz działał na czternastu kilohercach, czy tam trzynastu, nie pamiętam. Natomiast porównajmy, porównajmy, porównajmy do tego e, działające na dwunastu kilohercach Simplexa, który w tej drobnicy, że tak powiem, był słaby. Więc różnica pomiędzy tymi wykrywaczami to jest jeden kiloherc, czyli żaden. E, można powiedzieć, że działają na tej samej częstotliwości i tej różnicy nie było widać. Podobnie było z M X T, który chyba też działa na czternaście albo trzynaście i mimo wszystko, mimo wszystko, mimo wszystko Wykopywał bardzo drobne rzeczy. Powiem Wam tak, że kiedyś kopałem z dwoma użytkownikami Goldmaxów, działających na osiemnaście kiloherców i wykopałem więcej denarków niż oni we dwójkę, ale oni mieli przewagę w większych celach. Taka ciekawostka, więc, <laughs> więc to jest, to jest też taka ciekawa sprawa, że mimo wszystko ten wykrywacz, mimo że działał na niższej częstotliwości, znajdował więcej denarków. To były tam, to, to były takie ilości kilkadziesiąt chyba wtedy, no tak to wyglądało, niż te wykrywacze, które działały na osiemnastu kilohercach. Więc to wszystko zależy bardziej od wykrywacza i jego, że tak powiem, wewnętrznych cech, niż o tej samej częstotliwości, nie? Częstotliwość jest ważna, ale jest to tylko element tego wykrywacza, który współdziała z innymi cechami. No, co dalej by wam powiedzieć? Powiem wam tak, mój znajomy mi kiedyś powiedział, że te wysokie częstotliwości, tu chodziło chyba o Deusa i Rixa, które tam powiedzmy te, te pięćdziesiąt czy te siedemdziesiąt zaczynają działać na przedmioty, które są powiedzmy tam ułamkiem gramka, grama, powiedzmy zero przecinek jedna dziesiąta grama. Wtedy te różnice stają się widoczne. No, jakbyście się tak zastanowili, że na przykład denarek taki, czyli taka najmniejsza sensowna moneta, którą, którą możecie znaleźć na terenie naszym, waży tam zero przecinek trzy powiedzmy, no to uznacie, że ta częstotliwość wysoka nie jest potrzebna. No troszeczkę się nad tym zacząłem zastanawiać, więc ja wymyśliłem coś takiego. Okej, ja wam pokażę to na, na tym. Chwila, tu mam, że tak powiem, monety jakieś tam. To wam pokażę na temat, na przykładzie monety. Kurde, muszę sięgnąć. Eee, więc tak. Tu mamy taką, ale to jest trochę duże. Co dalej? O, miałem tu coś takiego malutkiego, to może to, to będzie bardziej sensowne. O, zobaczcie, to jest jakaś tam, nie wiem, pewnie monetka. Powiedzmy, ona jest piętnaście milimetrów, nie? Czyli dosyć stosunkowo duża, nie? Eee, jeśli położycie ją na ziemi, albo ją zakopiecie, to jest moneta powiedzmy wielkości boratynki, nie? Może to jest nawet boratynka, nie? Eee, wykrywacz nie będzie miał problemu nawet na niskiej częstotliwości, żeby ją znaleźć. Ale co się stanie, jeśli ta moneta będzie w takim położeniu?
Trochę teorii powiem Wam jeszcze <laughs> przy okazji, nie? Wykrywacz widzi cele jako zaburzenia. Jakim zaburzeniem będzie dla wykrywacza położenie takiej monety? A jakie takie? Taki, taki. A może taki? A może tak będzie ustawiona? Kto wie, co jest w ziemi? Coś Wam powiem na temat jeszcze przy okazji, troszeczkę odejdę od tematu. Charakterystyka pól ornych i trudność w wykrywaniu przedmiotów polega właśnie na ustawieniach monet. Moneta nie jest, e, e, nie decyduje, w jakim położeniu leży. Ona nie leży tak. Ona może leżeć w każdym. To grunt decyduje, w jakim położeniu ta moneta będzie. To tak jakbyście, to jak rodzynki w serniku, można powiedzieć. To nie rodzynki decydują, gdzie ono tam, jak się, jak się ułożą, tylko ciasto. Tak samo jest z glebą. Popatrzcie. Tu są jakieś tam grudy, że tak powiem, nie? Moneta jest w grudzie. O. Co generuje, w jakim ustawieniu jest? Moneta czy, czy grunt? A może jest tak, a może jest tak, a może srak i owak, nie? Na tym polega trudność w wykrywaniu monet. I wtedy działa siedemdziesiąt kiloherców. W takim gruncie, gdzie moneta, moneta jest w gruncie, który się, który, który się rusza, który jest ruszany, może być w różnym, w różny, na różnych, w różnych ustawieniach. W lesie, jeśli zobaczycie las, prawda, no to w lesie to macie wszystko na ziemi, to leży płasko, prawda, bo to jest ziemia nieruszana, spadają liście, tworzy się ściółka, przyrasta je, prawda, tam ta moneta bardziej leży płasko. Na polach ornych, czyli które były orane wcześniej, monety zwykle nie leżą płasko, tak jak na polach testowych. Więc wtedy dochodzi do tego, że potrzebujecie wysokiej częstotliwości. Ja pracuję oczywiście tam od dziesięciu lat na wykopaliskach, czy od jedenastu już wykrywaczem, nie? Akurat ostatnio też pracowałem i pracuję dalej, <laughs> już trzy miesiące w ciągu, że troszeczkę mam już kopania, że tak powiem, dosyć. Wspomaga mnie kumpel. No i on używał częstotliwości siedemdziesiąt kiloherców, nie? No i kurde, kiedyś patrzę na jego śmieci z jego torby. Kurde, przecież on ma drobniejsze śmieci niż ja. A, no i się kapłem, ja używałem trzydzieści. I ta różnica była widoczna, bo był to grunt, który był wykopywany przez koparkę, był dla nas przygotowany, więc był to grunt, grunt ruchomy, w którym cele Grunt ruszony, który po prostu przemieszany, więc tam decydowała grudkowatość ziemi, jeśli chodzi o ustawienie monet i przedmiotów. Więc tam to zadziałało. Ta wysoka częstotliwość, on miał przewagę na bardzo drobnych przedmiotach, dlatego że używał tej wysokiej częstotliwości. To były druciki, jakieś tam takie, naprawdę takie mikrokolory, których ja nie miałem w swoich śmieciach. Więc drodzy panowie i panie, oglądajcie śmieci kolegów. <laughs> To jest, wtedy można jakieś tam wnioski zawsze wyciągnąć i ja to zawsze robiłem. Oglądałem, co inni wykopali, nie ze względów porównawczych, ale wiedziałem wtedy, jak coś tam działa, prawda? I ta częstotliwość tam działała i ona będzie działała na polach ornych, jeśli poszukujecie drobnych przedmiotów, bo to ustawienie i ten, ta widoczność tej monety dla wykrywacza będzie, będzie, będzie o wiele lepsza na wysokiej częstotliwości. Dlatego, że wtedy zaczyna się, pokazują się jego możliwości tej wysokiej częstotliwości. W te bajki, że wykrywacz bada przewodność metali w ziemi, wsadźcie sobie, wiecie gdzie sobie wsadźcie, to tak nie działa. To działa zupełnie inaczej. To takie bardzo uproszczenie i to tam producenci na, na wykrywaczach piszą, że tu jest zakres golda, a tu jest tego, nie? No, gold w obrączce ma identyfikację powiedzmy tam siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt czy siedemdziesiąt pięć, a w obrączce macie około zera, prawda? No to ten sam metal, no to sobie tylko kapsel zgorzały bije jak kurde przecież grosz praski, tam na osiemdziesiąt pięć, a folia aluminiowa to jest ten sam metal, co bada, bada przewodność? No w życiu. To są bzdury, no ale nic, dobra, to nie, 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 nie o to, że tak powiem, chodzi w tym temacie, nie? Tak więc e, wysoka częstotliwość działa. Możecie znaleźć monety, które nie zostaną znalezione e, innymi, e, innymi wykrywaczami dzięki tej wysokiej częstotliwości, pod warunkiem, że cały wykrywacz jest skonstruowany w sposób taki, by je wykrywać, nie? E, oczywiście, e, oczywiście e, jest również rola cewek, o którym trzeba zapo- zapamiętać sobie, że mała cewka zawsze pomaga w znajdowaniu drobnych przedmiotów, więc wykrywacz, który rzeczywiście, powiedzmy, teoretycznie działa na niskiej częstotliwości, nie nadaje się do, do drobiazgów, może się troszeczkę zmienić. Ja taki test kiedyś robiłem z Simplexem, który nie był moją własnością, na tych małych cewkach i ta wykrywalność tych drobnych przedmiotów na tych małych cewkach, dwóch akurat wtedy, znacząco się poprawiła. Ta różnica również jest bardzo, bardzo zauważalna w Golden Masku. Tam naprawdę to było widać i w G dwa, Fischerze F dziewiętnaście, Fischer F dziewiętnaście miałem dwie sztuki nawet <laughs> w Tiangsunie. Zastosowanie małej cewki daje ogromnego kopa, jeśli chodzi o drobiazg, o kolor. I jest to zauważalne i w testach, i w praktyce. No, tak to wygląda, jeśli chodzi o częstotliwości.
I o wykrywacze. Podsumowując, nie tylko częstotliwość, tylko zespół cech generuje nam, do czego wykrywacz służy i jaki faktycznie jest. Takie jest moje, moje zdanie dotyczącego tego tematu, a na pewno nie powiedziałem Wam wszystkiego jak zwykle, no bo to takie wszystko jest na hop siup, te filmy moje, ale myślę, że Was nie zanudziłem. Życzę Wam pięknej <laughs> niedzieli i zachęcam do wyjścia. Postaram się ten film opublikować dosyć szybko, żebyście jeszcze przed zmrokiem zdążyli wyjść z domu. <laughs> No i lepiej wziąć wykrywacz ze sobą. No. No to tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia.